Cześć, tu Mac Wyznawca. Dzisiaj mam dla Was do sprzedania iPhone'a trzy G S używanego przez moją dziewczynę, czyli bardzo delikatnie używanego, w dobrym stanie. Nawet bym powiedział, że w dobrym plus. Oto on. Oczywiście przed, przed sprzedaniem zostanie, przed wysłaniem zostanie wyzerowany. Yy, śliczny, bialutki, jak widać w stanie wskazującym na delikatne i subtelne użytkowanie. Yy, ryski niewielkie, no takie typowe. Na ekranie praktycznie żadnych rys, był zawsze używany z folią ochronną, nic, nic nie widać po prostu na ekranie śladów użytkowania. Jest w nim wgrany system sześć jeden. Yy, jeszcze nie były, jak widać na po ikonkach, wgrywane aktualizacje do sześć jeden dwa. Jest wpisany na listę deweloperską, czyli przynajmniej do końca tego roku, dwa tysiące trzynastego, czyli jest szansa, że będzie można na nim poeksperymentować z nowym systemem, jeżeli wyjdzie iOS siedem na iPhone'a trzy G S, moim zdaniem powinien. Poza telefonem, to znaczy telefon jest całkowicie kompletny i ze wszystkimi dodatkami, czyli jak widać jest oryginalne pudełko od niego, yy, oryginalna ładowarka już tego nowego typu, bo jeszcze niektóre modele były sprzedawane ze starszymi. Pudełko z dowodem sprzedaży. Yy, ważna uwaga, na ten telefon mogę wystawić fakturę V A T, normalną fakturę V A T, nie żadną marżę, tylko prawdziwą dwadzieścia trzy procent. Całkowicie kompletne pudełeczko ze wszystkimi rzeczami, nawet słynna przetykaczka do wyjmowania kart SIM. Oryginalne, bardzo mało używa-, używane słuchaweczki, bo używaliśmy po prostu innych. Kabelek, etui na początek, które pozwoli go ochronić, żeby był przynajmniej przez dłuższy, przez długi jeszcze czas, przynajmniej w tak dobrym stanie, jak, jak jest teraz. Zapomniałbym o bardzo ważnej informacji. Ten iPhone nie posiada SIMlocka. SIMlock został legalnie, odpłatnie usunięty firmie Orange, więc na pewno nie wróci. Jest, jest już całkowicie jak bezpieczny do użytkowania z dowolną siecią komórkową. Czyli przypomnę, iPhone trzy G S szesnaście giga biały.
W stanie dobrym plus, nawet bardzo dobrym bym powiedział. Działa, działa wszystko, żadnych, żadnych wad, bateria trzyma tyle, ile, ile powinna. Faktura V A T dwadzieścia trzy procent i to wszystko używane przez dziewczynę Mac Wyznawcy. Zapraszam do licytacji.